Widok pracującej załogi i upojny zapach morza Baffina to najlepsze, co może spotkać w życiu kapitana piratów. Angelika, przynieś mi rumu!
Pomysł na to przedsięwzięcie biorę na siebie, ponieważ strasznie się nudziłam <laughs> podczas moich e, wakacji tegorocznych, a że mam młodszą siostrzenicę, która uwielbia piratów, stwierdziłam, że absolutnie musimy pokazać coś, co będzie się wiązało z piratami.
Dacie relację z abordażu ostatniego statku.
Muszę przyznać, że w tym roku łupy są obfite.
My jesteśmy z liceum pierwszego Roździeńskiego, prawda? Pierwsze liceum L O, pierwsze liceum ogólnokształcące w Sosnowcu imienia Walentego Roździeńskiego i tam przez wiele lat było kółko teatralne. Dziewięć lat temu, to było tak dziewięć lat temu, odtworzyłem, że tak powiem, to kółko.
Wow.
No i tak po kolei kolejne ekipy wchodziły w skład tego kółka teatralnego. No i tak już dziewiąty roczek funkcjonujemy. Ta ekipa się zmienia oczywiście cały czas. Ola w tym momencie jest najdłuższym stażem, bo to jest piąty rok w tym momencie, prawda? Jest piąty rok u nas, u nas w kółku, z tym, że to już od dobrych paru lat jest kółko teatralno-kabaretowe, także my zawsze mamy tutaj w grudniu premierę Bajki dla dzieci, a potem w styczniu bądź w lutym mamy premierę kolejnego programu kabaretowego.
I pewnego, w pewnym momencie to kółko postanowiło się nazwać Teatr Kabaret Umowny i tak już zostało.
Tak jest. A dlaczego umowny? Bo wszystko u nas jest po prostu umowne.
Umowny.
Wobec tego wszystko można wytłumaczyć.
Nazywam się Aleksandra Stępińska, jestem członkiem Teatru Kabaretu Umowny. Chciałam bardzo serdecznie pozdrowić widzów T V Kiepura i życzyć wszystkiego dobrego z okazji trzydziestolecia klubu.
A ja nazywam się Szczepan Dyrka, jestem też członkiem klubu, e, Boże, kabaretu Teatr Umowny i też chciałem bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich widzów.